Cześć, witamy z naszej łódki na targach Go Active Show, a moją rozmówczynią jest Izabela Badurek. Cześć, Iza.
Cześć.
No przede wszystkim, jak nastrój, jak Ci się podoba dzisiejszy event, targi Go Active Show? Podoba Ci się, czy Ci się nie podoba?
Podoba mi się, kurczę, fajne ciuszki, fajni ludzie tutaj chodzą, fajnie jest zorganizowana nasza tutaj grupka FEN. Wszystko jak najbardziej w porządku.
Powiedz mi, debiut dla organizacji FEN, zadowolona na razie ze wszystkiego, co Cię otacza w tej federacji?
Tak, przede wszystkim, że mają do mnie cierpliwość, bo chyba najpóźniej odpisuję na wszystkie maile i na wszystkie pytania, bo zawsze, kurczę, na tygodniu to jestem tak zalatana, że mówię, proszę już do soboty tylko. Zapomnę w sobotę na poniedziałek rano i na razie jest okej. Wszystko, są cierpliwi, jest wszystko dobrze zrobione. <laughs>
No, mocna przeciwniczka na debiut, Kasia Lubońska. Znacie się na pewno tam z wyjazdów na obozy judo. Co powiesz na ten temat? Jak Ci się podoba w ogóle propozycja walki z Kasią?
Bardzo mi się podoba, kurczę. Nie wydaje mi się, że miałam jakoś w ostatnich latach słabą przeciwniczkę. Zawsze mamy dosyć dobre dziewczyny. Tutaj fajnie, bo to jest dziewczyna jedna z najbardziej znanych w Polsce, jeśli chodzi o MMA, oprócz Karoliny i Asi.
A Iza, na co musisz głównie uważać, jeśli chodzi o Kasię Lubońską? No, judo podobne, widziałem najpierw twoje rzuty na Chińczyku, później rzuty Kasi na Piotrku, no obaj panowie fruwali w tej klatce całkiem ładnie.
Kurczę, przede wszystkim taktyka, no mniej więcej pewnie ona oglądała moje walki, pewnie wszystko już o mnie wie, ja to samo. Kurczę, no trudno coś powiedzieć, no. No wiem, że Kasia będzie pewnie kuć, kuć, kuć i trochę uciekać i czekać na moment, kiedy może ręce opuszczę, a może rzuci, no to jest walka, zobaczymy. Ja się nastawiam na wszystko.
Nie żałujesz trochę tej przygody z UFC, że skończyła się tak szybko, jeśli chodzi o ciebie?
Kurczę, no bardzo żałuję, no bo to jednak, kurczę, każdego człowieka, który walczy w MMA, marzenie, najlepsza federacja. Potem zostaje taki niesmak, bo jeśli ktoś mówi o tobie, o to ta, która przegrała w UFC, pierwsza walka, już i koniec, nie? No ale nie żałuję, no dostałam tę ofertę po walce z Zairą. Dobrze wtedy zawalczyłam, miałam ponad półtorej miesiąca do zrobienia wagi. To było ponad 15 kilo. Za dużo miałam doradców, też jeszcze nie potrafiłam ze swoim ciałem, nie wiem, tego wszystkiego zbijać i wagi, nie miałam tego doświadczenia, no ale kurczę. No jedynie się pocieszam, że nie przegrałam w pierwszej rundzie, ani po prostu przegrałam ze zmęczeniem. Nie czułam się, że ona była lepsza ode mnie.
W żadnym stopniu, po prostu już przy rozgrzewce krew mi leciała z nosa, byłam wykończona tą wagą. No ale często myślę, co by było, gdybym wygrała tę walkę.
A nie sądzisz za szybko? Ta organizacja z ciebie zrezygnowała, no z reguły mówić o tych trzech przegranych w UFC, a tutaj była tylko jedna, jedyna.
Kurczę, no wtedy wiem, że dużo zawodników pozwalniali. Tam właśnie było coś takiego, że właśnie była nagle lista zawodników, ponad 40 zwolnili, jak nie więcej, już dokładnie nie pamiętam. No i trafiło na mnie, no kurczę, z jednej strony się nie dziwię, bo trochę ta organizacja pchała mnie do tego zwycięstwa, nie? Że ta gala była w Polsce, że ja zawalczyłam, no nie wyszło i nie ma co się usprawiedliwiać, po prostu nie wyszło.
Skandal.
Skandal. <laughs>
Powiedz mi, Łódka, jest trochę już klimat Ostródy i tego miejsca. Miałeś okazję widzieć ten amfiteatr w ogóle?
Na zdjęciach. Ale łódka mi się bardzo podoba, też taką chciałabym mieć.
Tak samo jak ja na razie.
<laughs>
Powiedz mi, gala w Polsce, no druga chyba organizacja, jeśli chodzi o wielkość na ten moment w Polsce. Gala na Polsacie. Same plusy chyba, co?
Tak, teraz wcześniej mówili, że KSW jest lepsze, ale po ostatnich walkach tak realnie jak patrzę, że podchodziły takie najlepsze gwiazdki z KSW. Ci ludzie, którzy zawsze byli kurczę, najbardziej znani właśnie w MMA polskim. Nie ma takich świeżych, nowych polskich zawodników, a tutaj kurczę jest coraz więcej właśnie tych młodych ludzi i Polaków walczy i wydaje mi się, że ta federacja ma jak najbardziej szansę, żeby być numerem 1.
Na dłużej zamierzasz zostać w organizacji FEN?
Kurczę, to zależy od walki, nie? Ja jak wygram, a chcę wygrać, to mam nadzieję, że jeszcze minimum jedną walkę zrobię, ale już niedługo powieszę rękawice i będę zajmowała się pracą do końca i domem.
Co zrobić jeszcze raz?
Rękawice odwieszę na gwoździku tam i będę tylko rozkazywać ludziom na macie. <laughs>
Dlaczego? Skąd taka decyzja?
No bo jednak ciężko pogodzić pracę, dom, to wszystko. No kurczę, już trochę lat walczę, no. Ale w sumie to niektórzy tak mówią, a potem odkładają, to odkładają. No zobaczymy. No, na razie na pewno zamierzam dwie walki jeszcze zrobić, ale dalej nie patrzę. No dobra, trzy.
Nie wierzę ci.
<laughs>
Nie wierzę ci, od razu ci mówię, że ci nie wierzę.
No dobra, to zobaczymy. No, trzy na razie. <laughs>
Jakieś plany już wypoczynkowe po tej walce? Nie wiem, jakiś afterek w Ostródzie się szykuje?
Na razie się szykuję. W sierpniu lecę do Chorwacji. I tam może gdzieś potrenuję w jakimś klubie w Chorwacji. Nie na plaży, nie na baletach, ale w jakimś klubie. <laughs> No, tam.
Jaki kierunek w Chorwacji?
Szczerze mówiąc, to jeszcze dokładnie nie wiem, bo dopiero znajomy nam zarezerwował bilety i tylko powiedział Chorwacja, to było parę dni temu. Tylko pokazał zdjęcia, ale nic nie zapamiętałam z tego. <laughs> Wystarczyły zdjęcia, było ładnie.
Wystarczyło, co?
Lecimy z dzieckiem, z mężem. Ile będzie? Z dyszkę znajomych, także na pewno będzie wesoło.
No to grubo będzie, moi drodzy, słuchajcie, waszym gościem specjalnie Izabela Badurek. Do zobaczenia w Ostródzie, dziękuję bardzo.
Dzięki.